Gramy dalej.
Dobra, następny odcineczek.
Nie, dobra, ja bym, ja bym nie robił, ja bym nie kupował nic, tylko ja bym szedł po prostu i dalej.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym kolejnym odcineczku gierki.
I zbieramy hajs.
No, ja bym zbierał, nie ma sensu.
Zbieramy kasy, nie?
No tak.
<clears throat>
Lecimy.
Tak będzie lepiej.
Lecimy, lecimy, nie śpimy.
No i dobra.
Jazda.
Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z tej gierki, yy, tej nowej praktycznie, to, to jest świeża gierka horrorowa. Jesteś redaktorem, robisz zdjęcia potworom, one mogą cię zabić i tak to wygląda.
Tak.
Więc witam was
Teraz
Jeszcze możemy
bardzo
mamy o wiele więcej,
sobie
serdecznie.
teraz musimy więcej punktów zdobyć.
Zostaw lajeczka, komentarz, mordeczko.
No ta, ta. A e, czekajcie.
A my lecimy!
Kurwa, Chinatown.
Lecimy! Chinatown?
To już zdjęcie marnuje.
Dobra, ja zrobiłem jedno patrz.
<clears throat>
Ja zrobiłem jedno zdjęcie, no. Mam osiemdziesiąt trzy pieniądze. Na co plujesz?
<laughs> Nie, tam prosto idziemy.
Że tu? Czy gdzie?
Nie, przed nami, przed nami.
A, widzę, dobra, widzę, widzę.
Okej, let's go. I po prostu musisz robić zdjęcia. Im więcej zdjęć zrobisz, tym kolejny poziom potworów będzie i w ogóle.
Dobra, wywalony jest.
Ej, tu możemy trafić na potężnego potwora, nie wiem czy wiecie.
Mała mapa jest w ogóle.
No i git. Fajnie.
No. Halo?
O, znowu to.
Halo? Dzień dobry!
Dexu, twój kolega może tu będzie.
Halo?
O, biegnie golas, ty!
O! Ty, Rudy!
Siemo!
O, tam jest tyłu!
Łe! Po to! Po to!
Grażynka! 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 O, o kurde.
Chodź!
O kurde! Chyba się zdenerwowała.
Podejdź do niego, podejdź do niego, fotę mu walę!
Czekaj, idę, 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 biegnę. O! O kurde. Nie, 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 nie. Oblać, pomoc.
Ja pierdolę! Rozjebał mu rękę!
A zrobiliście zdjęcie?
Tak, zrobiłem.
No i G.
Na drugą stronę trzeba iść, tu nie ma drzwi.
No idziemy.
On ręki nie ma, ty!
Trudno, wywalone.
Idę, idę po jego rękę zara. <clears throat>
Dobra. O kurde, o, o kurde. O, o kurde, a to tego też? O.
Halo?
Ty, mina tutaj jest. Uwaga, to jest mina.
Zamknij drzwi.
Ty, halo?
Grażynka do nas idzie!
Jaka Grażynka?
No to niech se idzie, no.
Za drzwiami na mnie patrzy.
Ty, ja nie mogę latarki włączyć.
Ej, ma potwora chyba.
Patrzy za drzwiami.
<laughs> Czeka na ciebie.
Uwaga, no na cię szuka.
Szczeka.
Co tu się dzieje?
O, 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 jest ośmiornica!
A gdzie jest Haru?
Gdzie?
Nie, na dole, na dole. Ale gdzie jest Haru?
Ej, tu coś chodzi.
Ja tu gdzie?
Nie wiem.
Ej, jest tu. Dexo, idź do niej.
Do kogo?
Do tej ośmiornicy na dole, ja ją uderzę. Zrobię zdjęcie i ją uderzę.
Halo? Chodź! Chodź!
Tylko ja się odsunę.
Chodź!
Taś, taś.
Wow!
Opa! Nie załatwił.
Zabiłem ją, ty.
Kuban.
Jak ty ją zabiłeś?
Nie wiem.
E.
Co się dzieje?
Taś, taś. Taś, taś.
Ej, chodź.
O!
A!
Uderzcie!
Zdjęcie!
Uderzcie ją!
Ej, weź niech ona cię ten uderzy i ja ci zdjęcie zrobię.
Dobra, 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 dobra.
<clears throat> Jak ona cię uderzy, to weź ktoś podejdź i go E kliknie tego potwora.
O, taś, taś. Taś. O, taś, taś. Siema. O, ej, teraz, teraz, teraz. Uderzcie, uderzcie mnie, uderzcie ją.
Chłopie, ile expa! Ja wychodzę! <laughs>
Ej, bo ja nogi nie mam.
Uciekajcie od niego.
Nogę straciłem.
<laughs>
Ja latarki nie mogę nawet włączyć.
Tu coś łazi. Halo? A! Pomóż mi! Pomóż mi! Pomóż!
A co ci jest?
Co tu?
Ej, niech to wejdzie na ciebie, niech to wejdzie na ciebie.
Co to jest? Co to jest?
Ty, czemu ty, czemu ty... Puść to. Nie, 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 na mnie.
Ej! <laughs> Jak, jak tym rzuca? Co jest?
Mam fotę, mam fotę.
Jak tym rzucać? Jak tym rzucać?
Nie, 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 nie.
Rzuciłem.
Gdzie to żeś, gdzie to żeś tu, o, jest.
Gdzie to jest? Jest.
Niech cię to zaatakuje. Nie, zostaw. A!
<laughs>
Ej, coś jeszcze tu idzie chyba.
To... A Grażynka czy kto?
Chyba nie wiem.
A.
Chyba jo.
Dobra, idziemy do, do drugiego
Kurwa.
Ty, Rudy!
budynku.
Ej, Rudego wykręciło.
Już mu zrobiłam zdjęcie. Ej, a tu jest twoja ręka.
<laughs> Jak po pocie se strzelił.
Logan.
Ty, mogę go ściągnąć.
Logan, patrz, twoja ręka.
<clears throat> Idziemy do drugiego budynku.
Świetnie.
Ja już nie mam tego. O kurwa, co tam się dzieje?
Co to jest? Co tam się dzieje? Ej! Co tam się dzieje? Ja chcę tego zdjęcie!
Aru, chodź.
Chodź tu! Co to jest?
Co to jest?
Chłopie!
O Boże!
Yo!
sześćset sześćdziesiąt.
Wow!
Kurwa.
Co się dzieje? Ej,
Aaaa! Ej! Uważaj, pies!
O, pies! O kurwa!
Ja pierdzielę, ja uciekam! Ja uciekam!
ej, nie.
Spierdalaj!
Rudy! <laughs> Ja! Co tu się dzieje?
Gdzie jest helikopter?
Nie wiem, to tam gdzie ten, ten potwór. O nie! O nie, kamieniołop! Kamieniołop, uważaj! Tam, tam, tam jest potwór.
A gdzie jest Haru? Gdzie jest Rudy?
Nie wiem, a Rudy biegnie!
A nie Rudy tam biegnie!
Patrz!
<laughs>
Patrz! Patrz tu! Człowieku, jaka fota! <laughs> Jakie zdjęcie zajebałem!
Nie ma Rudego!
Człowieku! Wow! <laughs> Kurwa! Rudego zeżar, ty! Ru, Rudy, Rudy zginął! Uciekaj! Uciekaj! Ja stąd zawijam manele, ty! Rudego zażarło.
Do helki!
Gdzie jest Haru? Gdzie jest Haru? Gdzie? A gdzie Rudy?
Rudy nie żyje!
Potwór wraca, potwór wraca! Chłopie, jakie ja mam zdjęcia! Chłopie, nie chcę... O, idzie! O, jo! Co jest grane? Haru, rób zdjęcia! Ja odlatuję, nie? Człowieku, jakie ja mam zdjęcia, nie?
Hello.
Jakie ja mam zdjęcia! Jak Rudego chłopie kopnął, nie? Potwór. <laughs>
D C.
O, masakra.
Haru, na D C się wycisz.
Serio? Ja się nie słyszałam?
Chłopie, jakie ja mam zdjęcia, nie?
Boże,
Ja cię chyba dobrze słyszę.
Zobaczysz.
Boże, ile mnie rzeczy goniło na tej ulicy.
Pot, potwory Rudego napierdalały, ja zdjęcia robiłem.
<laughs>
<laughs> Patrz teraz, patrz teraz, patrz.
O, to będzie...
<laughs> Patrz dalej, nie? Co się dzieje?
O Boże.
Ile punktów?
Jezu! Ty, a to my będziemy mieć wciula.
Pa, pół, następne.
A tu nic nie widać na tym zdjęciu.
Haru ładne.
Haru, najlepsze zdjęcie, siedemset pięćdziesiąt.
<clears throat>
Nie, no ładnie, ładnie. O kurde!
sześć, sześć, pięć, sześćset.
Nieźle.
O kurwa, ty.
Nie, no nieźle.
Co jeszcze zbieramy?
Ej, ale to...
Bo mamy czterysta pięćdziesiąt.
To jest nie
Dawajcie, idziemy dalej.
czterysta pięćdziesiąt.
fair. Ja miałem takie ładne zdjęcie.
Zbieramy dalej.
Takie ładne zdjęcie miałem.
Co? Ej, według mnie, tak szczerze, trzeba kupić te aparaty jakieś.
A gdzie jest zdjęcie z Rudym? Nie zrobiło się. Miałem.
Y
Ej, bo ej, są aparaty, które dają plus trzydzieści procent więcej tego.
O, tu masz,
X
Gdzie?
patrz.
punktów, ale mają
Które?
Patrz to.
mniej zdjęć. Profesjonalny aparat za stówę.
Ej, zobaczcie to zdjęcie.
A, jest. siedem zdjęć. A to możemy jeden kupić tylko. Tak, tak mi się wydaje, że nie ma sensu więcej kupować.
Zobaczcie zdjęcie, jakie... To, to zdjęcie powinno być pierwsze.
Czekaj.
Tylko jedna osoba będzie to miała.
To zdjęcie powinno być pierwsze.
Ej, no.
Ej, dojebane jest.
Dosłownie.
No.
<laughs> A tam Rudy biega z
Tylko dwieście
I ten
potworem.
punktów?
T-Rex w tle.
No.
Albo powtórzone zdjęcie.
Ta, no.
A, no właśnie, to jest powtórzone. Tu masz to za czterysta dziewięćdziesiąt trzy.
Hmm. No.
Dobra, dobra, je, jebać te aparaty, dajemy radę na razie z tymi aparatami, chodźmy dalej.
Git.
Idziemy.
Ale nie ma latarki dla mnie.
No to nie będziesz miał, no.
No to wywalone.
Dexu, chodź, lecimy.
Bararira. A to ta co się zmieniła.
Już, już.
Dawaj.
<laughs>
Dawaj, dawaj.
Za kolak.
No.
<laughs>
Jazda.
Gloomy Street. Nowa miejscówka. Poziom zagrożenia trzy. U.
Dwa i pół, tam dwa i pół chyba było.
Prawie trzy.
I tam się strzelają, strzelają się.
Gdzie?
Zobacz, tam strzały lecą u góry. Z przodu.
A to będą z potworem.
Gdzie? Już biegnę. Ty faktycznie, chodźcie tam.
Ale tam się chyba nie da wejść.
Ej, zróbmy tak, ej, umówmy się tak, zróbmy maksymalnie pięć zdjęć w środku i dziesięć zostawmy na ostatnie minuty, bo wtedy więcej punktów jest.
No.
Dobra.
<clears throat>
Czyli po pięć, po pięciu do aparatu w środku, tak?
Bo więcej potworów jest na zewnątrz. Tak.
Dobra.
Maksymalnie pięć, aż pięć zostawmy na zewnątrz, żeby punkty dojebać w chuj.
No tak.
Dobra, git.
Bo każde zdjęcie się liczy.
Halo?
Kurwa, znowu to.
Halo?
Ale wiem, że każde zdjęcie się liczy, bo ja...
Grażyna!
Halo, Grażyna!
Grażyna!
Grażyna! Halo?
A.
O, to jest pust. Po co robić drzwi, jak to nie było przejścia?
Jesteście.
Halo?
Mina? Mina gdzieś tu jest.
Halo, halo.
Grażyna!
Coś do lewej.
Tu coś jest, jakaś mina.
Coś tu... No jest.
Za tobą, Deksu, uważaj.
U. Nie
Tu w rogu.
Gdzie?
strasz mnie.
A, to faktycznie.
Ej, spróbujmy tu potwora zwabić.
<laughs>
Kabum?
No, ej, to by było w sumie dobre, bo to, to dużo punktów.
E! E, ty!
O, co to za gówno? Chodź, goń, goń to! Chodź tu! O kurde!
Zrobiłeś mu zdjęcie, ładnie.
Ta, zrobiłem, zrobiłem.
Co to było?
trzysta punktów za nie jest. dwieście osiemdziesiąt.
Ja to mało.
On się nafokusował.
No.
On jest tutaj. Gdzieś tu pobiegł. Wow!
O kurde.
Nie strasz mnie, kurde, hamidlaku, ty.
On tyłem biega.
No tak.
A bo on zachodzi pewnie od tyłu i nie może się na niego patrzeć.
O, Haru.
Nie ma, nie dosięgniesz typiarzu.
Co ty, Haru, robisz tam u góry?
Zobacz, zrobiłam ci zdjęcie. Zrobiłam typiarzowi zdjęcie, które biegł.
Dobra.
Ej, nafokusow- Ej, fokusuje się coś na mnie.
Czerwonymi oczami.
I dobrze.
Jak stoisz w jednym... Ej, jak stoicie w jednym miejscu, to się bardziej fokusują na was.
Ty, ej.
Dobra, to stoję w miejscu.
Nie podchodź do tego. Tutaj. Nie, nie podchodź.
Dobra, idę.
Nie!
<laughs>
<laughs> Bo to cię wciągnie.
Ty, dobra, ja stoję w miejscu i róbcie mi zdjęcie po prostu, jak się...
<laughs>
O, coś idzie. Jest pode mną.
Dobra, idziemy do drugiego budynku chyba. Bo tu nic nie ma.
Nie, no tutaj jeszcze będzie, tu są pełno drzwi tu jeszcze jest.
Co?
<laughs>
Zdjęcie! Ej, ej, on go jebnie!
Zrobiłem, mam.
Juhuhuhu!
O! <laughs>
Ale go jebnął, ty!
No.
Ten co bez ręki już biega.
Ja tu nie wchodzę więcej.
<laughs>
Biegniemy!
O Boże.
Panie potworze, ja tylko zdjęcie chciałem.
Ej! Co to?
Co to?
Co to było?
Ty.
Tyle. Patrzcie to!
Gdzie to?
Tam za nami coś biega.
No ale to jest... Nie, to był człowiek. Ty, a jak...
Halo? Dzień dobry.
Hello, hello.
Dzień dobry.
E, gdzieś coś, gdzieś coś być. Za drzwiami.
Ej! Jezu!
Co jest?
O! Pomocy!
Aaaa!
Co to jest?
Kurwa, nie zdążyłam.
czterysta osiemdziesiąt punktów za niego dostałem. Niech on się...
O nie!
Niech on zaatakuje, niech on zaatakuje. Dexo niech cię zaatakuje. Aha.
Ja, ja mam wyjebane, ja nie podchodzę.
No to... Nie no!
Ja nie mam życia.
Ziomek! Zio... O! Ziomek!
Daj, daj mu się.
Ale wywalił!
sześćdziesiąt procent życia mi zjadł. Halo.
Obiegnie! Nie, zostaw mnie! Zostaw mnie! Szmato!
<laughs>
Zostaw!
Dobra, ja stąd idę, kurwa.
pięćset dwadzieścia dziewięć! Aaaa!
sześćdziesiąt procent życia mi spierdzielił.
A! Tu nic nie ma, tu nic nie ma chyba.
Takie małe gówno to jest.
Idę stąd w pizdu.
Do widzenia.
Tu nic nie ma.
Ja zrobiłem dwa zdjęcia.
Wywóz strażacki w ścianie.
Ej!
Dobra, git. O!
Przed, to, przed tobą!
Ty, chodźcie.
O, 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 ten kamieniami co rzuca!
Ten, co mnie rozwalił. No, rzucaj, rzucaj tym kamieniem, chodź tu. Chodź tu. No rzucaj. O! A!
Jezu!
Nie!
Chłopie, jakie ja mam zdjęcia!
O cholera. E, mam problem, bo nie mogę biec.
Nie, bo on będzie ze mną znowu y, rzucał chyba.
Ja się trochę cykam. La la la.
O, e, halo! O! O, blać! A!
Ej, potwór!
osiemset trzydzieści!
Potwór! Wielkolud!
O, bolać!
Blać! <laughs> Rudego atakuje, ty!
O cholera.
O kurwa, co to jest?
Co to jest?
Ratunku! Ja uciekam, ja, ja nie mam zdjęć.
Ej! A! Pomocy!
Haru, zrób nam zdjęcie. Co to? Chodź tu!
Do widzenia!
Biorę cię pod pachę.
Do widzenia! Elo!
Edź!
I... I o pierdolę, co...
Boże, co tu się dzieje? O Boże!
Co to jest?
Ratunku!
Rudy, uciekaj! Uciekaj!
Chodź, zabieram cię.
Uciekaj! Ha, a gdzie jest Haru?
O, patrzcie, mam. A gdzie Haru?
<laughs> Nie żyję.
Nie wiem!
<laughs> Zeżarło ją!
Ej, gdzie Haru?
Aparat!
<laughs> Jo pierdolę, co to się stało?
Nie wiem, co się stało.
Ej, gdzie Haru?
Jak... Jaki wielkolud!
Haru, gdzie ty znikłaś?
Jaki wielkolud!
Umarłam tam.
Aha.
Auto mnie zgniotło.
Jaki wielkolud nas jebnął, ty!
Boże.
Straciłam aparat.
<laughs>
A.
A gdzie moja latarka?
Dobra, no, sprawdź wyniki.
Ej, mój nie ma kliszy, muszę aparat nowy kupić. A nie, mam, dziesięć na dziesięć nim już.
No i dobra, i uwaga.
Nie mam latarki. Chujnie.
<laughs> Co to za zdjęcie?
<laughs> Nie wiem, ale git.
Pa, jakie zdjęcie zrobiłem przed tra...
Ale punktów będziemy mieli dużo.
Przed...
O kurwa.
<laughs>
<laughs> Rudy, kurwa, złapał zdjęcie.
Ale ten Kamil leciał we mnie. O kurde.
Ej, co jest?
Ej, dojebane fotki, dojebane.
Ej, dobra, ile? Uwaga.
Ile punktów?
O
siedem trzysta.
O kurde.
kurde.
Co jest?
Ej, dobra, ile my mamy pieniędzy teraz?
sześć stu będzie?
O kurde.
osiemset pięćdziesiąt!
osiemset pięćdziesiąt.
Dobra, jakieś aparaciki może, ten teges?
Ej, właśnie może, może, chyba że...
Ej, z zoomem ja chcę.
Dobra, weź. Ja biorę, profes- ja biorę profesjonalny.
No właśnie, wydaje mi się, że... Wydaje mi się...
Jaki tu rozpierdol na tym zdjęciu był.
Czekaj. Ej, ja biorę chyba z kartą S D. piętnaście zdjęć plus dziesięć punktów.
Ej, Bartuś, jakie zdjęcie zajebał!
E... Pokaż, czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs> Kurwa.
Pokaż.
Z kolegą, kurwa.
<laughs>
O! Też zajebałem zdjęcie.
O.
<laughs> Jak on biegnie z aparatem.
Ja mam zoomem. Proszę mi to zostawić.
Ja wziąłem profesjonalny sobie. Kupcie sobie jakiś aparat lepszy, panowie. Już sobie z Haru kupiliśmy po jednym.
Ile mamy kasy?
Kupcie sobie coś.
Ja nie wiem, to ja nie wiem co...
Ja se...
No nie wydajmy całego. Niech każdy sobie jedną rzecz kupi na razie.
A ty, yy, Haru, ty wziąłeś zoomem, tak?
Ja...
Mhm.
Tak, ja mam profesjonalny. Jest jeszcze z flashem i jest z kartą.
Ja, dobra, ja biorę S D. Ja biorę S D.
To z flashem został, czy z zoomem?
Tylko dajcie mi jeszcze jakąś latarkę.
Tak, może z flashem, z flashem są.
Znaczy chcę, który chcesz, to sobie kup.
Będziesz, nie będziesz, nie potrzebujesz latarki. No możesz który chcesz, ale, nie, ale ten flashem nie latarki nie potrzebujesz.
Dobra. To wziąłem flasha.
To leży, jest tu, leży.
Bo ty chyba już latarkę miał przy aparacie.
Ej,
No,
Mogę kupić tę latarkę?
a jakbyśmy kupili latarki jeszcze jakieś, czy coś?
leżą tu wszystkie.
Co tu jeszcze jest?
No są lepsze latarki i jakieś buty, które lepiej przebiega chyba.
Nie, ja bym tych lepszych nie brał, bo nie ma sensu, żeby brać te lepsze, wiesz?
Ej, możemy zrobić z kogoś tego. Mięso armatnie są buty, które plus dwadzieścia pięć zdrowia dają.
No i kask. Za stówkę.
I kask.
No to kurwa, plus pięćdziesiąt zdrowia, ale nie, to dwieście, to za dużo. Na razie aparat zostawmy, no jeżeli jak zbieramy ponad kafla, to każdy sobie kupi.
No, na razie, na razie git. Tylko nie możemy... Jak się ktoś wywali, to zbierajcie te aparaty.
Który to jest mój ten? To jest mój.
Ale można tylko jeden mieć w ekwipunku, jak ma się te kupione.
Ej, co jest?
Nie.
Tak?
Patrz to! Widzisz to?
Tak?
Spróbuj podnieść jakiś inny.
A, kurde.
Blieć!
Więc my go, my go tracimy, jak podniesiemy, chyba że wiesz.
Blać.
Dlatego, każdy miał, dlatego chciałem, żeby każdy wziął sobie inny, żebyśmy mogli z nich strzelać.
No to dobra, no to... No to próbujcie się nie wywalić. Ty, Bartek, próbuj robić, wiesz, takie najbardziej...
No ja trzymam, ja trzymam na ostatnie.
<laughs> To się podoba, zostawcie lajka. Dojebana gierka.
Ja będę trzymał.
Ej, dojebana gierka, mi się podoba.
Ta, ja, ty trzymaj, ja mam piętnaście zdjęć.
Zajebana.
Ja mam piętnaście zdjęć.
Ja trzymam do ostatnich chwil, bo to się...
Ja mam dychę, ja mam dychę.
O kurwa, tu się będzie działo.
Co tu się...
O kurde. Dobra, tu się będzie działo. Wejdźmy do budynku, poróbmy parę zdjęć, wyjdźmy. Wtedy będzie mega. No i co, na co ryczysz?
Dobrze, widzę.
Tu jest wejście po lewej.
Ej, tu jest budynek.
Ta, oj!
Black and white.
Ty, bo już coś ten... Już coś słyszałem.
Coś żryje.
No, tak ostro.
O kurde, ciemno jest.
Mina gdzieś.
Ej, dobra, to będzie mocne, jak wyjdziemy. Jak wyjdziemy stąd, to to będzie mocno.
Halo?
Ja idę
Halo?
Mina za prawo.
na piętro od razu.
Ej, biegnie coś!
Ej, na górze coś, a to człowiek.
Halo? Rudy! Rudy!
Ja za Deksem idę.
O, siema! Ty złodziej! Ty chuju, ty.
Zostaw mnie. <laughs> Jak się skrada, ty!
Może Rudemu?
Ej, potwór!
Ja widzę.
A to ten.
Biegnę do was, chodź Haru. Gdzie?
Mam potwora!
Idę, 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 czekaj, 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 idę.
Ej, Grażynkę mam!
Gdzie?
Here at the Remedy Shop, we care about your health.
Pomocy! Pomocy!
Wherever you are on your wellness journey, we've got you covered.
Grażynka kogoś goni. O!
That's why, this week, for one pain relief med spa, you've got the second for
Mnie goni!
Siema!
free. That's right. At the Remedy Shop, your health comes first.
Co to jest?
Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Pomocy! Halo?
Ej, przez przypadek zrobiłem zdjęcie.
Grażynka i biegnie.
Ej, tam coś stoi.
Uważajcie, bo tu są dwa. Boże, co to jest? Dobra, weźcie się mało.
Wow, jakie zdjęcie! Jakie zdjęcie zajebałem! Chłopa rozjebało! Co to?
Ej, bo to biegnie! Co to jest?
Co to? Co to było?
Nie wiem. Chodź tam dalej, bo tam jeszcze był kolejny. Albo dobra, możemy iść tu w sumie. Uwaga, uwaga, uwaga.
Ej,
Tak, ten potwór wy wybuchł.
Ej, Bartek, chodź, chodź, chodź za mną, chodź za mną.
Ja, ja, ja już ja mam tylko pięć zdjęć już.
Ale wiem, ale... O, ty.
To jest wybuchowe!
Da... Co?
Chodź tu!
Co tu się wydarzyło? Nie, ja mam jeszcze dziesięć zdjęć.
Halo, potworze!
Coś się fokusuje.
Ja idę tutaj do tego Lady Style.
Chodź tu! Chodź tu, hamidlaku! E!
A mi dla...
Pomocy!
<laughs> Niech to podejdzie, niech to podejdzie do ciebie.
Ej, to znowu to gówno.
Welcome to my jungle!
<laughs>
Jak masz na imię, hamidlaku?
Ty, Grażyna!
O! Uciekaj!
Co jest?
Jest! Co jest? A! Pomocy! Pomocy! Kurwa! Pomocy!
O kur, co tu się kurwa dzieje?
Ja pierdolę!
Ej, Haru nie żyje!
Nie!
Nie, Haru żyje!
Ratunku! Pomocy! Zdejmijcie mnie! Zdejmijcie mnie!
No, idziemy, idziemy zrobić jej zdjęcie w sumie.
Co tu się stało? Ja!
O!
Ej, podniósł potwora.
Czekaj. Zrób mi ktoś fotę.
A co tam się w ogóle odjebało, że tak wszystko zaczęło wybuchać?
No bo potwory mnie zaatakowały!
No, cholera jasna. Umrę, umrę.
Ej. Co tu się dzieje?
Haru ręki nie ma.
<laughs> Jak będzie cztery minuty, to wychodzimy.
Tam jest potwór! Potwór!
Gdzie?
Przede mną!
Mina, mina!
Biegnę. O, ty zablokowałem się.
Dobra.
No o.
A, goni mnie! Goni mnie!
No czekaj, bo ja nie mogę.
Co oni tam robią?
Goni mnie!
Nie wiem, ale coś harczy tutaj.
Nie, nie goni mnie.
Pomóż mu zamknąć przed
<laughs> Tu na dole.
A, no to czekaj.
Juhu! Tu jestem!
Jo!
Juhu!
Ty kurwo jebana!
Juhu!
Widzę cię, rudzielcu zajebany.
Chodź tu!
Po co żeś tam wchodził?
Wow! Ja wychodzę stąd. Jak się stąd wychodzi?
Ja stąd wychodzę.
Nara! <laughs> Trzymajcie się!
Graj.
Haru.
Rudy za tobą idzie. Fuch.
Dwóch nawet.
<laughs>
Wychodzę stąd, pierdolę.
Jedziemy.
No.
Ja pierdolę! Co to jest?
Co to jest?
Aaaa!
O kurde.
Kurde, co to jest?
Uwaga na ota!
Siemanko, witam was dzisiaj w mojej kuchni.
Oh yeah.
Yy, potwory mówią na mnie kuku.
Oho, do widzenia.
Ty, goni mnie jakaś szmata.
Rudy nie żyje!
Nie, żyje.
Kurwa, dziewięćset pięćdziesiąt punktów!
Za co?
<laughs>
Za co ty tysiąc punktów wyrwałeś?
Wow!
Ej, mam mało. Mam ostatnie zdjęcie, poczekajcie.
Ja już nie mam zdjęć.
Ja też nie. Ale jedno, jedno za tysiąc. Jedno za tysiąc.
Ej, Alek, za tobą jest aparat po lewej stronie. Aparat mój weź ktoś. Rudy, aparat! <laughs> Aparat!
Rudy tam biegnie, walczy o życie.
Aparat! Mój aparat!
Rudy!
Co?
Mój aparat!
Rudy tutaj!
Mój aparat!
No biegnę, musiałem zdjęcie zrobić, tak? Jak macie coś, to róbcie.
Ja już nie mam.
Nie mamy.
A to nikt nic nie ma, o Boże.
Do helki!
A gdzie DeXo?
Umarł.
Nie wiem, patrz na prawo, patrz na prawo.
<laughs>
O panie!
Patrz za okno.
Co tu się dzieje?
Patrzcie to, patrzcie kurwa, ile punktów zajebałem.
Boże.
<laughs>
Jak ty żeś zawalił tysiąc chyba jednym, tak?
dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć.
Straciłem aparat, bo mnie potwór zgniótł.
No trudno.
<laughs>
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 Nie wiem.
Patrzcie to.
Dobra, lecimy.
Uuu.
sześćset pięćdziesiąt. O! <laughs> sześćset sześćdziesiąt sześć.
<laughs> Co jest?
I teraz ja, teraz ja, teraz ja.
<laughs> Łatwo.
Czemu wszystkie takie?
<coughs> O kurde.
Co jest?
O, żyga.
Ej, zdobyliśmy.
Ty, ale dużo.
dziewięćset czterdzieści pięć.
Patrz.
osiem tysięcy dwieście.
osiem dwieście. No i trzy.
Wow. O G.
Dobra.
Straciłem, straciłem aparat w ogóle mój.
Ej, a
No a masz dziewięćset dolarów, no.
Jest, on ma
przeglądajcie dalej.
Dobra.
Ej, dobra, to tak.
Dziękujemy za oglądanie, panowie i panie.
Eee, czekaj, co by
Do
Kup sobie
tutaj wziąć?
następnego odcinku i do zobaczenia.
aparat tekstu.
Trzymajcie się.